W cichej nocy, choć zima szronem chłodzi, Boże Narodzenie ciepłem je rozgrzewa, radość i miłość w sercach się rodzi, kolenda brzmi, a dusza śpiewa. Pod gwiazdą Betlejem dziecię się rodzi, słowo nadziei zło łaską pokonuje, przez mroźne noce miłość płonie jaśniej, kolenda brzmi, a serce się raduje. Święty czas, kiedy skąpstwo ustępuje, biednym dajemy, by radość podwoić. Zapominamy o troskach codzienności, kolendą ocieplamy, by mrozy odgonić. Witamy go z sercem pełnym miłości, narodzone dziecię nadziei i zbawienia. Niech to widzenie w nas wciąż trwa, kolenda brzmi, a wiara nas przemienia. W letniej ciszy śpiewamy dziś kolendę, choć czasem wątpimy w nasze zasługi, lecz wśród tłumów znamy prawdziwą legendę. Kolenda brzmi, odchodzą łzy trwogi. Boże Narodzenie to czas dobroci i czułości, niech w sercach zagości trwałe przebaczenie. Daj nam wiary, nadziei i miłości. Kolenda brzmi, a dusza dostaje nowe zbawienie.